Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak skasować inspekcję serwisową lub olejową w Clio cztery. Pierwsza rzecz, karta do czytnika do końca, uruchomi nam się zapłon w samochodzie. I teraz tak, widzimy kluczyk, jest informacja wykonaj przegląd. I teraz jest główna rzecz, na którą skarżą się y, osoby na wszelakiej maści forach, że oni wchodzą i mają problem, oczywiście tutaj tym mm, przyciskiem na manetce, że nie mogą go skasować, bo nie mają takiej opcji. W przypadku komunikatu wykonaj przegląd nie możemy z tej pozycji skasować tego przeglądu olejowego, czy tam e, przeglądu. Co musimy zrobić? Przyciskiem górnym przechodzimy do opcji odstęp do przeglądu. Wciskamy do góry i trzymamy. W tym momencie odstęp do przeglądu się po prostu uruchomi jako dodatkowe menu. I widzimy, zrób przegląd za zero kilometrów osiem miesięcy, bo to wyzwoliło błąd. Wymień olej tak samo, bo ja mam ustawione akurat na rok i na dziesięć tysięcy. Co robimy? Przechodzimy znowu do pozycji i wciskamy przycisk do góry. I czekamy, aż zacznie to po prostu mrygać. Widzimy, mryga. Jak teraz puścimy, dalej będzie problem. Teraz puszczamy i mamy zrób przegląd za dziesięć tysięcy kilometrów lub dwanaście miesięcy. Ale olej mamy dalej do skasowania. Kasujemy, tak samo trzymając przycisk do góry. Zacznie migać i automatycznie widzimy, że wezwanie serwisowe po prostu się zgasiło. I to tyle. Żadnej specyfikacji tutaj nie ma, jakichś podłączenia komputerów i tak dalej. Po prostu odpowiednia kolejność.